Cześć wszystkim, z tej strony Fifty, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać kolejną gierkę w Minecrafta, yy, tyle że w taką naszą nową serię, i to będzie w ogóle już drugi odcinek z tej serii, którą na ostatnim live'ie nazwałem Modowa Szarańcza. Niektórym osobom się yy, ten yy, spodobała, więc mam nadzieję, że te osoby, które nie były na live'ie, no też się taka nazwa spodoba, czyli to jest ta seria ogólnie na modach, którą yy, ostatnio grałem. Okej, jestem tutaj w Minecrafcie, widzicie moją kochaną mordkę i ogólnie jak ostatnim live'ie zginąłem, ten kto nie był na live'ie, to możecie wpaść, jakby no ten live, który był, jest na moim kanale, taki oczywiście nie na żywo, ale ten co był, więc tam możecie sobie go zobaczyć i zginąłem, ale udało mi się wszystkie moje rzeczy, które straciłem w tym tutaj cave'iku zdobyć. Nie będę tam wchodził, bo on się trochę duży i cały żelazny set i tutaj inne rzeczy, dopiero nowa, now, nówka sztuka nieużywana. Tutaj jeszcze tam ogólnie ten cave się łączył z jakimiś innymi cave'ami, więc dużo było zbierania, ale jednak to mam. I w ogóle jeszcze przed zaczęciem tak dokładnie filmu, fajnie byłoby, gdybyście jednak zostawili tą łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, bo was to dosłownie nic nie kosztuje, ja będę z tego powodu strasznie zadowolony. Dlaczego mi tak laguje, gdy ja coś ścinam? Przepraszam was. Przepraszam, że mi tak zacina, gdy coś ścinam. Ale nic nie <clears throat> z tym nie zrobię. Coś z tego można zrobić? O, można blok! Cztery bloczki, ale fajne. Pokażcie to. Można to zniszczyć? O, można zniszczyć, okej, to dobrze. To very good. Very, very good. Zaraz idziemy sobie spać, bo wziąłem łóżeczko tutaj. O, proszę bardzo. Będziemy mogli zaraz iść się położyć. Tu mamy jakąś, jakiegoś cave'a. Może zaraz nową jakąś strukturę znajdziemy. Nie wiem, nie wiem, ale fajnie tak by było. Jeszcze jakiegoś może cave'ika zdobędziemy w dzisiejszym odcinku czy coś. Cave'ika, no wiecie, ogólnie znajdziemy może jakiegoś cave'ika dzisiaj, bo byłoby fajnie, nie ukrywam. Co taki render się stał? Halo, halo. O, no dobra, nieważne, już jest wszystko dobrze. A, ale ścina, ale ścina. Ale ścina, nie ścinaj, nie ścinaj, nie ścinaj. Kurde, ludzie, bardzo przepraszam was za to. Ała, ała, ała. Mm, mm, ała. No wskakuj, a bo ja tutaj nie mam o co się ode- podeprzeć. Kurde, dobra, jestem. Idziemy prosto przed siebie. Idziemy. Nie śpimy, kurde, wiecie co, ja chyba zaraz sobie te shadery wyciągnę. Bo po prostu na tych shaderach się nie da grać. O, dobra, na razie to my będziemy chyba grać bez shaderów. Nie wiem, czy to cokolwiek pomoże. Bo widzę, że nadal może być tak samo, ale dobra, niech będzie. Na razie bez shaderków będziemy grać. Może to cokolwiek zmieni, ale na razie widzę, że to nic za bardzo nie zmienia niestety. Ojej, to nie fajnie. No nie fajnie, nie fajnie. W ogóle wszedłem przed sekundą do jakiegoś cave'a tutaj. Yy, takiego jakby ala cave'a. I zaraz sobie do niego głębiej wejdziemy. Zobaczyć, czy czegoś tutaj może więcej nie znajdziemy, bo jakbyśmy coś znaleźli. Nie ukrywam, byłoby fajniej, ale żelazo. O, o, czekajcie, tam nie, nie żelaza. Tu gdzieś był węgiel, tak? Czekajcie. O, tu był węgiel. Dobra, to weźmiemy sobie chyba ten węgielek. Zbierzemy, zbierzemy. Hopla, hopla, hopla. <clears throat> A, w ogóle ja wam jeszcze nie mówiłem, ale ja, jak widzicie teraz ten mój pokój tutaj, to on będzie zmieniany i będzie troszeczkę mniejszy, ale będzie. Będziemy ogólnie, będę go ogólnie zmieniał. Oj, tu woda jakaś. I, i będzie trochę ładniejszy. Mam nadzieję, że będzie ładniejszy, więc będzie fajnie. Zobaczycie za niedługo, za jakiś miesiąc już będzie pewnie gotowy, czy coś. Zobaczymy dokładnie, bo się nie znam, nie wiem po prostu. Czekajcie. Właź tu. Właź tu, gościu, właź tu, gościu. O, coś takiego, dobra. Tak o zrobimy. Nakopiemy tutaj tego trochę. O ja pierdzielę, to jest coś takiego. A dobra, tyle wystarczy, co ja nie będę marudził, przecież mamy Optifinę. Optifinę mamy przecież. Yy, nie mam jeszcze drewna. Jezu, ale jestem głupi. Dobra, ludziska, właśnie wszedłem do... Znaczy wszedłem. To jest jakby, to gdzieś się ten cave jest jakby dłuższa część tego cave'a, gdzieś tam dalej jakoś się złączyły dwa. Nie wiem dlaczego, ale wziąłem aż tak dużo <clears throat> tych desek skopałem. Więc możemy sobie lecieć. Wezmę sobie tutaj trochę jeszcze tego kam- kamulca. Znaczy kamulca. Nie kamulca, tylko węgla. Może zaraz znajdziemy jeszcze coś, jeszcze jakieś lepsze rzeczy. No tyle wystarczy, mi się wydaje. Yy, pójdziemy chyba tam. Albo wiecie co, dobra, nie. Pójdziemy tam, pójdziemy tam. Nie lubię takich dziwnych cave'ów, ale niech będzie. Pójdziemy sobie tam. O, coś tutaj mamy? A nie, to jest taki makaron ten okropny. O Boże, co to za cave'y są jakieś. Dobra, chodźmy tam, niech będzie już. Już nie będę aż tak marudny. <clears throat> Już nie będę aż tak marudny. Zjedzmy tutaj sobie, ale mam chrypę. Sorry was za to. Ale zjedzmy sobie, chodźmy tutaj niżej. I czy coś tutaj mamy? Ja bym chciał jakiegoś większego cave'a, żeby jak się... O to mi właśnie chodziło. O to... Kurde, idź! Ty, nic mi nie zadał. Jak to możliwe? Halo, halo, przepraszam, jak to możliwe, że mi nic nie zadał? Znaczy, ja, ja, się, ja się bardzo cieszę, ale dziwne to takie. Bo powinien coś przecież zadać. A dziwne to jakieś, dobra, nieważne. Lecę do przodu, ale tu żadnego żelaza nawet nie ma, to jest dziwny ke... O, jest żelazko, dobra. Żelaziwo, żelaziwo.
<clears throat> Bierzemy sobie żelaziwo, przepraszam was za te kaszlnięcie mocne. Bardzo przepraszam, tutaj zbieramy te żelaziwo i włazimy do jakichś innych cave'ików. Mm, tam nic nie ma, tam byliśmy, yy, tam też nic nie ma. Łe, tam te cave'y to takie, takie ala, taki nie do końca cave'y, dziwne to takie strasznie. Dobra, wychodzę z tego główienka, bo to taki, no, no nie fajnie, nie fajnie. Spodziewałem się czegoś lepszego. Spodziewałem się czegoś lepszego. O kurde, powiem wam, że jak tutaj jakieś diaksiory znajdziemy, to nie będę płakał. To będzie po prostu świetnie. Będzie, będę się cieszył normalnie. Dobra, skaczę, skok życia. O, i pum. I w wodzie jesteśmy, dobra. Tam w ogóle, jakie to było, jakie to potężne jest. Jakie to potężne. O, idealnie mi się skończyły. Świetnie, dobra. To zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak i zróbmy sobie więcej tych pochodni. O nich będzie czterdzieści cztery. I chodźmy sobie po tym cave'iku sprawdzać jakieś rzeczy, bo może coś będzie. Tu pierwszy zombiak nabi-, no tam żelazo widziałem. Co, chcesz się bić? Bicie chcesz? No i proszę bardzo, tak chciałeś i aż, aż zginąłeś. Aż się, się zginąłeś, aż zginąłeś, Boże. Sorry, teraz się nie odzywałem. Teraz była chwila prawdy, tu kolejne żelazo. No chodź. No i właśnie. Tak warto było. Tak było warto tu podchodzić. Sam zginąłeś, ja nic robić nawet nie musiałem. Ja nic nawet robić nie musiałem. Poczekajcie sobie, tutaj przedstawię ten chlebek trochę bliżej mnie. Jakie złoże! Jakie złoże. Sobie tutaj troszeczkę podgłośnię Minecrafta. A nawet trochę więcej. Okej. Tyle wystarczy. Skopmy to całe. O, ale dużo! A, będzie na kowadło. Musimy później znaleźć wioskę i w niej zamieszkać. Żeby było, wiecie. No, wiecie, nie chcę być jakimś takim biedakiem bezdomnym gościem, który chodzi po, po całym y, świecie bez niczego, bo to tak ja tak nie, tak nie chcę, tak nie chcę. Chcę jeszcze dzisiaj jakąś strukturę znaleźć, ale nie wiem, czy nam się uda, tak szczerze. Mam taką nadzieję, ale tego to ja nie obiecuję niestety. Chciałbym, ale nie obiecuję. Na jakim jesteśmy poziomie? E, czekajcie. O, dobra. Minus siódmym, a to tutaj chyba za bardzo diaksów nie znajdziemy. Czekajcie, bo się zacina, a ja nie lubię, gdy się zacina. Ja tego nie lubię. O, dobra. Hopsa, o, tam idziemy, tam idziemy. O, tak, tak, tak. Y, to też zbieram. Ja nie każde żelazo zbieram. Bo nie, bo przecież no po co mi tego tak dużo, jak zaraz kolejne przecież zbiorę, no bez sensu to by było.
Dlatego zbieram to żelazo i zaraz zobaczymy, ile my go w ogóle mamy. Żelaza mamy trzydzieści dwa. No to nieźle. No to nieźle. O, tu kolejny cave'ik. Yy, nie wiem, czy iść na górę, tam, czy iść tam. Dobra, idę tam. Tu jest taki mały, ale zaraz może się okazać większy. O, właśnie, o to mi chodziło. Widzicie? Ja to mam mózg do takich cave'ików. Jesteśmy teraz na minus jedenastym poziomie. Dobra. Lecimy w dół, lecimy w dół, aż zaraz jakieś może diaksiki. Oj, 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 tu kolejny, kolejny. Żelazko mi się przyda. Hopsa, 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 kopiemy, kopiemy, kopiemy. Kopu, kopu, kopu. Ale mi zacina się. Nie wiem, co się stało. Muszę sobie coś później w ustawieniach zmienić, żeby mi tak podczas kopania nie zacinało, bo to nie jest normalne, że tak się zacina już bez przesady. Bez przesady, bez przesady. Idziemy niżej. Tu pewnie jakaś zaraz lawa będzie. Yy, wiecie co? Ja tam chyba zaraz pójdę, wiecie? Taką mam ochotę, naszła mnie ochota. Zaraz pewnie będzie ślepy zaułek. <gasps> Mamy diamenty! Mamy diamenty. Ile? Pierwszy. Drugi. Trzy diamenty mam idealnie na kilof. Dobra ludzie, jesteśmy... Jesteśmy uratowani fest. Jesteśmy uratowani fest. Co? O nie, tu jest skalk. A jak jest skalk, to wiecie, co tu może być. Tu może być miasto Deep Dark. Czyli tego Wardena. O kurde. Przygotowany nie jestem na takie zieci, dlatego troszeczkę się boję, szczerze mówiąc. I no nie wiem, czy chciałabym wejść. Ja tutaj na razie się rozglądam po prostu nad diamentami. Okej, ludzie, tutaj sobie przyszedłem y, pod tym, tutaj jest tego tyle skalku, że go sobie wykopię. A nie, bo to nie wypada. Ty, ile expa byśmy z tego mieli? Ile expa, ty, ludzie. Ale to dobre jest. Ale to... <gasps> O kurde. O kurde, tutaj może być szczerze pewien problem. Nie wiem, nie no, to jest... Kurde. Boję się tego. O ja pierdzielę! Nie chciałem tego. Nie chciałem tego. Ja stąd spierdzielam, nic nie widzę, nic nie widzę. Boję się, boję się, nie, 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 nie. Ja uciekam, uciekam. Nie. Nie skacz. Co to było? Co to było?
Ja pierdzielę, zawału zaraz bym dostał. Jak ja bym zginął po raz drugi, to bym nie dał rady po prostu. Dobra, ja do tego nie podchodzę, tu trzeba z tego wyjść jakoś. Wyszedłem tutaj tam z tego kewika, tam taką, taką szparą małą i nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem. Tam jest jakieś przejście, ale ja tam nie... O kurde, gdzie ja jestem? O, ale to duże je... O, no i pierwszy idzie się klepać ze mną. Okej, jak wiesz, że zginiesz, to proszę bardzo. Rozumiem ciebie. Żelaziwo sobie kopiemy tutaj, proszę bardzo. <clears throat> Hop, hop, hop. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Let's go, let's go, nakopane, lecimy sobie dalej. W świat, w światek. <clears throat> Może nakopiemy tutaj troszeczkę więcej diamentów niż trzy, bo no wiem, że mamy te trzy diamenty i wolałbym z nimi nie zginąć. W ogóle z, z zombiaka mi niedawno wyleciała ta, mm, wiecie co? O, lapis, mm, sztabka żelaza. Nie, nie wiem, jakie jest na to szczęście. Możecie mi napisać w, napisać w komentarzu, jak wiecie, bo ja nie mam pojęcia. Walić ten jeden lapis. Walić go. Dobra, tu jeden kolejny. No nie zacinaj mi się tak. No, dobra, nie macie. Byłeś się, zmyłeś. No, a ty, a ty co? A ty co? A ty co? No co? Bo tak podskakujesz, tak podskakujesz i nic, nic z tym nie zrobiłeś nawet. Zginąłeś se sam. Bez sensu. Dobra, ja stąd wychodzę z tego małego bobka tutaj. <clears throat> Idziemy do tego większego bobka. Tam widać jakieś już yy, osoby, które chcą się ze mną bić, ale nie wiem po co, jeśli wiedzą, że... <gasps> Jezus Maria, czym ty jesteś? Gościu! Jesteś nienormalny, żeby ujeżdżać takiego pajączka. Błagam cię. Co to miało być w ogóle? Co to miało być w ogóle? Lecimy. O, o, coś tam jest, coś tu jest, co tam jest? Pójdę. Pójdę z wielką... O Jezu, nie idź tam aż tak. Uważaj. Uważaj. Czy tu na serio... Uuu, nie wiem, czy chcę tam iść. Mm, nie wiem. Bo się troszeczkę cykam. Mamy, no nie mamy nic do podbudowania, kurde. No dobra, to, to tak będziemy iść. O, w ten sposób. Tak siak, tylko z tego exp leci, więc nawet dla mnie lepiej. Bo expik zawsze, zawsze nam się przyda. Dobra, idę tam. Nie będę, nie będę takim tym, nie będę... Nie mogę się tak bać. Bo to po prostu jest bez sensu. Czy coś tutaj mamy?
Czy ja na serio tutaj szedłem tylko po to, żeby pójść? Ale bez sensu. <laughs> Ludzie, się trochę boję tu chodzić. Jezu, patrzcie, jaki to jest duży cave. Jezu, aż tam jest mgła. Kurde, zaraz chyba wychodzę stąd, się boję. Nie wiem, tu jeszcze jest jakaś duża przepaść, ten na minus dziewiąty poziomie zrobiłem trochę więcej pochodni. Pójdę chyba tam na dół, no nic nie mam do stracenia. Znaczy nie, dużo mam akurat do stracenia. Ale pójdę sobie na dół, bo może jakieś diamenciory znajdziemy. Ale no cave'ik. Serio dużo myślałem, że to znowu nic nie będzie i znowu będę musiał wychodzić przez milion godzin. Ale dajcie te diaksy, no dajcie chociaż jednego diaksa, no. Jezu, ludzie, nie wiem, naprawdę chodzę już strasznie długo i nie wiem, co mogę zrobić. Już nie wiem, czy ja mam wracać, czy nie wracać, bo tu jest kolejna jakaś... O, w końcu kolejne diamenty, no. Ile? Raz, o, więcej. Dwa, trzy, cztery? Okej, cztery, okej, dobra. Siedem diamentów, dobra. Pasuje mi. Już jestem dużo bardziej zadowolony, więc okej. Wydaje mi się, że ja już chcę chyba wyjść stąd, z tych, tego wszystkiego, bo po prostu za dużo dzisiaj miałem przygód, za dużo się denerwowałem i innych. Jakbym spadł teraz do lawy, to bym po-, się popłakał normalnie. Dlatego my się widzimy już, jak po prostu będę na zewnątrz i wszystko wam podsumujemy ogólnie wszystko. Nie, no ludzie, na sam koniec to musiałem jeszcze włączyć te shadery. Wiecie, co ja zrobię w tym momencie? Zrobię sobie tak, poczekajcie, co w ogóle może mogę sobie zrobić, bo jak mamy te mody, co to jest? A nie, bo to jest innego drewna. Patrzcie sobie, co w ogóle mogę sobie zrobić, bo może mam jakieś nowe rzeczy do zrobienia z tego całego moda. I po, więc popatrz, nie, tak to nie. Z mieczyku coś jest w ogóle? Halo, halo? Nie, nic nie mamy. Więc za bardzo nie. Ja po prostu patrzę, bo wiecie. Yy, może będzie coś. Co to było? A, bo to możemy coś takiego zrobić. Tu mamy różne łódeczki. To nawet coś takiego. Co to jest za blok? Ale dziwny blok to był w ogóle. Boże, czego my się tu w ogóle dowiadujemy? Łocie panie, dobra. Nieważne. Yy, robimy sobie w tym momencie tak. Zróbmy sobie kilofik. O, w ten sposób diamentowy. Będziemy go korzystać tylko na specjalne okazje. Zrobimy sobie jeszcze, yy, nie wiem, mieczyk. No okej, niech będzie mieczyk. Mieczyk, proszę bardzo. Mm. Yy, myślę, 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 czy na pewno... Dobra, niech będzie mieczyk. Niech będzie mieczyk. Mamy dwie nowe rzeczy. Tu zro-, weźmy ten syf, wywalmy, bo nie mam ochoty mieć takiego syfu w ekwipunku. Yy, diamentowy mieczyk, dobra, niech będzie. Żelazny sobie jeszcze zawo-, zachowam. Zróbmy tak, niech, niech będzie w ten sposób. Żelazny sobie jeszcze zachowam w każdym momencie. Weźmy sobie jeszcze Okej, nie mam kamienia, świetnie, czyli nie przypalimy sobie teraz tego żelaza. Dobra, po nagrywkach sobie przypalę. Teraz będziemy się żegnać. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcji, dzwoneczek, was to totalnie nic nie kosztuje. Mamy w tym momencie około chyba sto osiem subskrypcji, lecimy dalej po chyba dwieście, no po dwieście, później po pięćset i na tysiąc będzie specjal, więc mam nadzieję, że dobijemy do tysiąca, ale wiem, że to tysiąc to jeszcze trzeba trochę poczekać, więc ja będę cierpliwie czekał, będę się starał, żeby jak najfajniejsze filmy dla was stworzyć. Mam nadzieję, że będziecie się odwdzięczać, zostawiając taką właśnie łapkę w górę i suba.